Dzisiaj chciałam Wam pokazać perukę syntetyczną o nazwie COOKIE. Już Wam ubieram, żebyście zobaczyły, jakie to jest łatwe i proste. Można się troszkę przeczesać. I właściwie fryzura gotowa. A do tego jakieś odjazdowe okulary i wyglądamy jak milion dolarów. Już Wam się obracam. Ten model jest niezwykle jakościowy, ponieważ tutaj ma przepiękną, rozmytą linię czoła. Widzicie to? <laughs> A raczej nie widzicie, bo te włosy wyglądają, jakby wyrastały prosto z naszej głowy, a nie wyrastają. I właśnie po tym ocenia się najwyższą jakość peruk. Jeżeli model COOKIE Wam się podoba, to zapraszamy na wigello.pl do naszego sklepu internetowego, albo osobiście do Poznania, albo po prostu do nas zadzwońcie, jeżeli lubicie zakupy przez telefon. Jeżeli Wam się podoba inny kolor albo inny model, to też zadzwońcie, doradzimy. Do zobaczenia.